I oto moja przebiega w Po-, przygoda w Poznaniu dobiega końca. Dzisiaj ostatni dzień. W sumie trochę się cieszę, że wracam z powrotem, chociaż myślałam, że się w ogóle nie będę cieszyć. Um, bo nam się często wydaje, że gdzieś indziej jest inaczej, a do wniosku czasami możemy dochodzić takich, że mm, wcale tak nie jest. Potrzebujemy po prostu zmiany, potrzebujemy perspektywy, spojrzenia, innego spojrzenia na, na wszystko. Um, ja zawsze mówię, że podróże kształcą i podróże dają nam wiedzę i doświadczenia. I bez podróży my się, nie chcę powiedzieć nie rozwijamy, ale ciężko się rozwinąć bez podróży, dlatego że ach, jesteśmy też, jeśli zwłaszcza jak czasami sami podróżujecie, jesteście zdani na, mm, na innych ludzi, na, na to, na jakieś sytuacje. Człowiek się po prostu uczy samego siebie, a też docenia samego siebie, bo e, patrzy i porównuje i, i widzi to, co ma u siebie, to, to co jest w nim, a, a czego na przykład nie ma, nie ma, nie ma tego na zewnątrz. I to jest bardzo dobre doświadczenie, bardzo dobra taka puenta e, do tego, żeby zakończyć ten, ten krótki odcinek na temat podróży. Hmm. Nie wiem, czy przekazałam cokolwiek, oprócz tego, że podróże naprawdę bardzo, bardzo, bardzo kształcą i tak przeważnie samotne podróże. Znaczy, ja wyjechałam sama generalnie, ale też nie do końca jestem tutaj sama. Chociaż można powiedzieć, że tak, z, z, z kilku powodów. Um, ale mi to nie przeszkadza. I po prostu e, wiem, że coś się wydarzyło po coś, żebym coś zobaczyła. Ja tak zawsze widzę życie, tak zawsze widzę sprawy.
Dowiedziałam się czegoś, co miałam się dowiedzieć i no i pora wracać. Pora wracać do Wiesbaden, podjąć pewne kroki, podjąć pewne zmiany. Um, ale też nauczyłam doceniać bardziej swoje życie, to co ja mam, to co, to co mnie otacza, to co wykreowałam w swoim życiu e, i po prostu poprosić jeszcze o więcej, no bo e, moje życie jest dobre, ale może być jeszcze w nim więcej radości, jeszcze w nim więcej bogactwa, jeszcze więcej luksusu i o to chyba mi właśnie chodzi, żeby było w nim więcej luksusu i takiego wyboru. <sighs> Dobra, będę kończyła, bo jeszcze nie wiem, co tutaj mówić. Um, mm, I jest dużo ludzi, dość sporo ludzi, więc, więc jak mi coś jeszcze przyjdzie do głowy, to nagram oczywiście, ale, ale póki co to, to tyle.
Chciałam dodać jeszcze kilka słów na temat e, wyboru własnego siebie. Teraz już jestem w Wiesbaden po powrocie, od, e, odświeżona, z świeżym umysłem, bardzo wypoczęta i ten wyjazd dał mi bardzo dużo takich refleksji, takich, które bardzo potrzebowałam, ale to bardzo. Dlatego uważam, że podróże są po prostu bardzo istotne, żeby, żeby odnaleźć te odpowiedzi, które nasza dusza szuka. I co ma do tego wybór własny, wybór siebie? W ogóle zrozumiałam pewną rzecz, bo miałam dużo wizji, miałam dużo naprawdę takich bardzo mocnych efektów wow i zrozumiałam jedną rzecz. To wszystko tutaj jest tylko naprawdę podróżą astralną. Miałam okazję przedostać się podczas snu do innego miejsca, do innej przestrzeni i zrozumiałam, to wszystko jest podróż astralna. To też jest podróż astralna. A czego mamy się nauczyć podczas tej podróży? Samego wyboru samego siebie. Jeśli ty wybierzesz samego sie-, sam, samą siebie, samego siebie, zadaniem innym jest też wybrać samego siebie. Bo wyobraź sobie, że świat, w którym każdy e, najpierw wybiera siebie, byłoby to balans i byłaby to taka jasność, przejrzystość, było po prostu, byłoby po prostu lepiej, moim zdaniem przynajmniej. No i wróćmy do tego tematu, tak bardzo przykładowo podam. Um, jedziesz na urlop i twój rozsądek mówi, a powinnam tu i pojechać, bo jest taniej, a powinnam odwiedzić swoją rodzinę, bo dawno ich nie widziałam i to wszystko jest, no tak, tu powinnam, to kosztuje mniej, to, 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 to jest bardziej opłacalne. I twoja głowa ci to mówi, ale twoje serce i całe twoje ciało mówi mi, mówi ci, nie, jedź tam, tam będzie fajnie, tam jest coś dla ciebie. Nasze ciało i nasza, nasze serce Jako wie dokładnie, co jest dla Ciebie dobre. To jakby jest taka antena satelitarna. I e, jeśli Twoje ciało czuje już radość na pewien, na pewien wyjazd i em, cieszy się, to wiedz, że tam są odpowiedzi dla Ciebie. Tam jest po prostu energia, która po prostu daje, da Ci to wszystko, co potrzebujesz na tą chwilę, czyli relaks, radość, szczęście, e, no wszystko to, co potrzebne Ci jest. To samo dzieje się odwrotnie. Jeśli czujesz opór w swoim ciele, jeśli masz gdzieś jechać i czujesz ogromny opór w swoim ciele, to znaczy, że Twoje ciało wie, że tam nie będzie nic ciekawego dla Ciebie i ono już to wie. Więc posłuchaj się swojego ciała, posłuchaj się swojej intuicji, Twojego serca i zrób dla siebie to, co najważniejsze. I jeśli wybierzesz siebie, jeśli doświadczysz już tego wybrania siebie, pomimo, że to może była niełatwa, niełatwa decyzja, to zobaczysz, jak bardzo zmieni się energia. Nie tylko w Tobie przede wszystkim, przede wszystkim w Tobie, wokół Ciebie i zobaczysz, co się dla Ciebie zmieni. Jestem ciekawa, jakie masz posprze-, będziesz miała, będziesz miał spostrzeżenia na ten temat później, a dajcie mi znać, jeśli, jeśli coś takiego u Was nastąpiło, jeśli wybraliście siebie ponad to, co powinno być, bo jestem strasznie ciekawa. U mnie to po prostu było wow. I, i tyle. A jak macie pytania, to zadawajcie i zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do odwiedzenia mojej strony i oczywiście na sesje online, które proponuję.